Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SkowronV i zapraszam do kolejnego odcinka serii Populous The Beginning. I normalnie kontynuujemy sobie misję 20. Archipelag. Okej, jak to wygląda? Jest, z jakiej paki ty tu jesteś, to ja nie mam pojęcia. Dobra. Ile tu tego drewna jest? Co? Okej, to jest... Nie, rozumiem. Włazisz tu. Ty tu. Trzeba się tymi domkami zająć. Tutaj. Tu. Okej. A jest tylko jeden statek. To był właśnie ból, że miałem tylko jeden statek. Zwykle na pierwszego Anioła Śmierci miałem już dwa statki zapełnione ogniomistrzami. I to generalnie wystarczało w zupełności. No i szamankę miałem w wieży przede wszystkim, miałem lepsze zasięgi czarami. No ale... Mniejsza. Okej. Ja niedługo chyba się pokuszę o... No mógłbym tutaj w sumie więcej tych wież nastawiać. A co, drewno to już odrasta. Więc czemu by tego nie zrobić? Dobra. Hipnoza to niech się ładuje dalej. Ja sobie z przyjemnością jednak zbuduję gdzieś ten budynek do statków. Tutaj? Powiedzmy, że tu. Zobaczymy, jak to zadziała. Czy może tutaj by się zmieściło? Nie zmieściłoby się. To jebać to. Okej. Szamanka od razu padła, czyli to ładnie ją sfokusowali jak należy. I mamy statek kolejny. Okej. Tam są śmiecie, wleźli mi do miasta. Okej, są ranni. Elegancja, Francja, dobra. Trzęsienie może. Dobra, zgarniamy ten statek. Ja swoją stocznię też będę miał tak w razie czego.
Bo będę chciał się wybrać po pewne czary, które są na tej mapie. Zaczyna się od tej głowy. Tutaj właśnie jest taki dziwny myk. Zaczyna się od tej głowy, tutaj jest grobla po prostu, więc to jest niezachęcające. Natomiast później ta głowa pojawi się w innym miejscu, nie pamiętam w którym, ale gdzieś się pojawi później. I będzie wyrównanie gruntu. Następnie pojawi się w jeszcze innym miejscu i będzie ten deszcz ognia. I na końcu tutaj w tym miejscu wybuchnie wulkan i będzie tam możliwość wymodlenia się właśnie o wulkan. Więc to jest wulkan, z którego mam zamiar skorzystać, ten, o który się wymodlę, a nie ten, który sobie sam naładuję, którego nie powinienem móc sobie ładować. No ale cóż. Dobra, ja to już pomału zacznę jakieś armie robić i w tym odcinku to już na pewno zakończę. Jakieś statki. Na pewno będzie już po sprawie. O, ile ja mam ludzi w ogóle wolnych. No a proszę, to jest solidne plemię. Ilu ludzi? Setka. Na 110. 100 jest, no okej. Czyli no 5 faktycznie daje ludzi ten czwartego poziomu. Było... No i to 7. Mhm, zgadza się, teraz dopiero to tak zwieńczyłem. <laughs> Zwieńczyłem, kurczę. No upewniłem się. Dobra. Aha, tutaj. Okej. Okay. Co się odpierdziela? Dobra, szamaneczkę bierzemy na stateczek. I razem z nią 4 kapłanów. I piąstkę będę chciał mieć jedną. Tutaj jest już 5, tutaj też, więc spoko. Generalnie jest bardzo dobra obrona tutaj. Tak bardziej z tej strony stań. Okej, elegancko. I wami tutaj poproszę. Dobra. To ja bym chciał powypełniać jeszcze te domki pierwszego i drugiego poziomu ludźmi, żeby je przebudowywali.
Dobra, jak to wygląda? Jesteście już spoko. Tarczka później. Jak będzie tutaj się coś złego działo, bo na pewno wróg będzie chciał tutaj mi to przerwać. Ale ma naprawdę mocarne to. Chociaż no, biorąc pod uwagę ilość chat, no, moje może jest takie bardziej mniejsze się wydaje w tym sensie, ale szczerze nie zdziwiłbym się, jakbym to ja już miał na ten moment więcej ludzi od niego. Okej, już coś płynie. Czy jest to z szamanką? To nie jest z szamanką. No to sorry, szarańcza, dobra będzie i gitara. Albo ich spróbuję przejąć. Szczerze. Tutaj kapłana nie ma. Okej. Macie zamiar zaskoczyć? Ja wam mogę pomóc. Dobra, daj mi ten statek. Daj mi ten statek. Czemu nie mogę na niego... No. Come on. Już jest wystarczająco blisko. O, okej. Zabieramy się stąd. I teraz pojawiło się... Gdzie to się pojawiło? Tutaj. Dobra. Chyba totalnie to zmarnowałem, bo miałem już 4. Tak mi się wydaje. No ale... Walić to. Okej, a muszę jeden statek zostawić tutaj, żeby ich zgarnąć. Dobra, to niech płynie, spoko. Okej, zaraz rzucę spoko ziomy. Nie ma problemu. No co jest? O co im chodzi? Nie, o nic, spoko. Jest dobrze. Tutaj za chwilę. Dobra. I ja szczerze, nie będzie mi się prawdopodobnie chciało statkami na niego wbijać, tylko stąd zrobię przejście tutaj. Taki most utworzę. Na pewno mi się to uda. Albo zamiast się stąd męczyć, to mogę zrobić stąd tu, stąd tu, stąd tu. Może będzie tak szybciej. Albo stąd tu. No zobaczymy, jak zasięgi tego czaru pozwolą.
Nie, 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 ludzie. Niech się to ładuje. Dobra, tylu wystarczy, bo jest tam trzech, tak? Tak, dobra. Płynie, płynie. Mimo że jakąś informację mi wyskakuje, że niby nie. Okej, teraz chodzi o tych pewnie, tak. Dobra. Spoko. Naprawdę mnie to już zaczyna irytować pomału. To cokolwiek, co się dzieje, to jest naprawdę denerwujące. Nie mówcie mi, że nie płyniecie. Ja pierdzielę, o co wam się rozchodzi, ludzie. A jejku. Pasjonujące odcinki z Populousa tylko u mnie. Dopłyniecie tam w końcu? Jak by the way, chciałbym mieć zajęte te statki wszystkie przez kogokolwiek, bo one z czasem zatoną, a to są moje statki, na które wydałem moje ciężko zarobione drewno. Zastanawiam się też, czy drzewa mogą rosnąć w miejscach, na tych terenach, które utworzyłem za pomocą grobli na przykład. Dobra. I tutaj będzie wyrównanie gruntu. Ja sobie tutaj załaduję jeden, chociaż mam pomysł, bo generalnie jest ciekawy myk. Jeżeli się załaduje zaklęcie do jednego tego, znaczy, no nieważne do ilu, załóżmy, że dotąd by się załadowało i bym dostał ten deszcz ognia, no to to niebieskie by zostało. I najzabawniejsze jest to, że gdybym miał już jedno, o tak, tak jak teraz i bym miał załadowane do prawie końca, bym dostał kolejne, to bym miał dwa, plus prawie, że na maksa, plus prawie trzecie. Nie wiem, czy dobrze to wyjaśniłem, prawdopodobnie nie, ale mam nadzieję, że się domyślacie, o co mi chodzi. Dobra, czy ja chcę was przejmować, czy jakiś kapłan z wami płynie? Nie płynie z wami żaden kapłan, więc no cóż. Ale trochę tego płynie mimo wszystko. Okej, oni tutaj podejdą do niego. Tak, podejdą. Zajebiście. O kurwa, serio. Topili mi ogniomistrza. Okej. Trochę ludzi tu zarobimy. Bo z kapłanami nie przypływa. Czasami się zdarzało, że albo kapłanów brał, albo szamankę nawet. I wtedy to było bardziej problematyczne. Teraz...
Dobra, jeszcze jedna tarczka, żeby wszyscy mieli. Okej, okej. Dobra, jest zajebiście. Zgarniamy was stąd. No, za wyjątkiem kapłana. Kapłan, masz robotę tutaj. Okej. Ty tutaj. Jeszcze ciebie dam, albo nie ciebie. Ciebie. I wy tu zostajecie. Żeby zgarnąć tych ludzi. I w tym momencie się już pojawiło trzecie w tym miejscu. I tutaj będzie... Kurde, zjebałem. Teraz nie ma sensu się o to modlić. Ale to nic, bo mam pomysł. Po prostu odwiedzę go moją szamaneczką. A i tutaj z jakiegoś powodu właśnie się też takie dziwne coś zrobiło. Nie wiem, czemu tak jest. Taki płomień, czy cholera wie co. No ale cóż. Dobra, bierzemy szamaneczkę. Na razie tutaj przejścia nie będę robił żadnego. Po prostu sobie do niego podpłynę. Okej, on się tu chyba szykuje na kolejnego anioła śmierci, bo tak stoi długo. Podejrzane to jest. Więc ja go sprzątnę. Nie, nie do wody. Okej, to jakieś tornada. No come on. Ja chcę tylko anioła śmierci. No i jeszcze jakiś deszcz ognia. Oczywiście wam puszczę. Okej, tutaj trzeba piorunami. Tutaj nie trzeba. O! Mało życia już było. No come on. Dobra. Dasz radę. A i tam trzeba się zająć tymi ludźmi. Nie, nie umierać. Już mi jeden umarł. Było widać. Niebieskiego duszka. Dobra, zgarniamy was. Tutaj. Wojownik, tak, tak. Dobra. Okej. A jego szamanka stacjonuje w tym miejscu, więc no bagna w tamtym miejscu byłyby na pewno bardzo spoko. Pięknie. Rzucamy od razu tego anioła. I niech on się ładuje.
Gdzież, Maciuro? Wiesz, w sumie można by zobaczyć duel dwóch tych aniołów śmierci. Ale nie chcę. Bo mój wtedy byłby, no, na hita. Albo jego. No w każdym razie na pewno bym stracił go. Gin. Dobra, teraz jakieś tutaj deszcze pójdą. Może w nie najlepszych miejscach, ale niech idą gdziekolwiek. Dobra, to jest miejsce na te bagna. Okej, nie wchodź w to, szamaneczko. To jest dla wrogiej szamaneczki. Dobra. Zaraz będzie drugi anioł śmierci, co ciekawe. I zaraz wejdzie jego szamanka w to i dostanę masę many za to. I zaraz będzie kolejny anioł. Okej, zajebiście, dwa anioły. No to jest już rozpierducha. Jesteś taki słodki, tak. Okej. Tutaj ma budynki produkcyjne. Sprawdźmy, jak trzęsienko zadziała. Okej. Chrup. Chrup. No. Mogło być lepiej. Ale nie narzekam. I w tym miejscu kolejny deszczyk. Nie w drzewo akurat chciałem, ale okej. Chciałem tak trochę w lewo, żeby jeszcze ten domek sięgnęło. A tak to raczej go... No dobra, sięga. Spoko. Dobra, to ja stąd spadam już. Szamaneczką. Kolejna mana, może trzeciego anioła rzucę. I może te anioły już go wykończą, tak szczerze. Jeżeli trzeciego uda mi się rzucić. No, tak prawie, prawie. Dobra. Was zgarnę. <laughs> Tutaj wrogi ten kapłan z jakiegoś powodu stoi. Zupełnie sam. Dobra. Miodzio. Trzy anioły śmierci. Ludzie. To jest moja zemsta. Za jego anioła. Ja tutaj bym chciał się jeszcze wymodlić o to. Brakuje trochę ludzi. Zgarnę was. Okej. I tutaj, co ciekawe, 7 ludzi jest potrzeba. To jest pierwszy moment, pierwszy raz, jak aż 7 potrzeba. I jeżeli się wymodlę o ten deszcz ognia, no to automatycznie neutralny, zupełnie neutralny deszcz ognia zacznie też tutaj spadać. I może moich zranić. Chociaż nie wiem, czy neutralny, czy mój, bo chyba moja szamanka nie otrzymywała obrażeń od tego, no ale moi na pewno i zostali wpychani do wody, więc wystarczy to skontrować, dając im tarczę.
I tyle. Z jakiego powodu ten statek jest na ziemi i dlaczego został tu tylko jeden statek, cholera? Dajcie mi statek. Dobra. Żeby o tym nie zapomnieć, to już teraz im dam te tarczki. A jak tam anioły tutaj, patrzcie, było pełno tych czerwonych kropek, no nie? Wszystko jest już wyrżnięte. Po prostu... Ale wygląda to, że zostały już tylko dwa anioły. Nie wiem, czy ten pierwszy zniknął, bo mu się skończył czas. Czy... Tak, to jest mój deszcz ognia, o dziwo. Bo moja szamanka kompletnie nie reaguje na to. Dobra. I tam właśnie wybucha wulkan i tam można się o ten wulkan wymodlić. Ja tam, kurde, płynę, o ile zdążę. Bo moje aniołki po prostu mogą, no, zarżnąć tego bota za chwilkę. Dobra. I wejście do tego jest z tej strony, więc ja tutaj zrobię takie eleganckie przejście, bo teraz nie ma tam wejścia. Więc trzeba sobie jakoś poradzić. I tutaj, co ciekawe, aż 8 potrzeba. I to jest też bardzo ciekawe miejsce na dalsze rozwijanie swojej wioski. Tutaj się można połączyć z tym miejscem i to jest po prostu w cholerę miejsce teraz, przez to, że się tak lawa rozlała. No ale to już nie będzie konieczne. Moje plemię jest po prostu przepotężne. No naprawdę. I aniołki sobie latają po mapie, szukając wrogów. Okej, tutaj są jeszcze jakieś niedobitki. Czy on jeszcze coś próbuje zdealować szamaneczką? Coś robi. Nie wiem co, ale on już jest skończony. Te anioły śmierci zrobiły znacznie więcej, niż się spodziewałem. No ale w sumie do tego doszły bagna na szamance, więc jego szamanka totalnie była bezużyteczna przez większość czasu. I jakieś tam deszcze ognia i trzęsienia ziemi właśnie pozbyły się jego budynków produkcyjnych, więc nie mógł sobie dorabiać ogniomistrzów. Przejście na ateizm. O kurde. Jeden musiał się ogarnąć. Właśnie nie. Jeden się nie chciał ogarnąć. Dobra, mam pomysł. Wchodzicie na statek i jak się odmienicie, to powinniście być martwi.
Dobra, i mamy wulkan, który już tak naprawdę nie ma sensu go tam rzucać, bo tam już nic nie ma. Znaczy są budynki na pewno tylko, ale puste. I poniszczone. No. Więc tak to wygląda. Smutek. Was też mogę zgarnąć. I tutaj szamaneczka jest. Z jakiegoś powodu... Co ona odpierdziela? To ja nie mam pojęcia. Okej. A co ona robi? Wow! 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 Szarańczą, kurde mi tam. Wow, hole combo. Weszło. Haha. Dobra, to wy sobie tam rozwalajcie coś, a ja szamanką samą tutaj wulkan chcę rzucić, taki piękny. Dobra, wygląda to, że tylko tutaj mogę ten wulkan rzucić, bo nigdzie nic więcej nie ma. Okej. Ta wieża nie, okej, wybuchła. No, czy lawa cię dosięgnie? Nie. Miałeś farta. No, come on. Szamaneczka jeszcze się go zdążyła zrespić. Ech. Dobra. To już koniec. Okej, oni już idą do mnie, no to przejdźcie, panowie, na to, co trzeba. A ty może byś zginął, okej. I to jest ciekawe właśnie, że ci, którzy są zahipnotyzowani, to po wszystkim stają się moi. No akurat wpadli do wody, nie wiem, czy zdążyliście to zauważyć, ale zniknęły im nad głowami te hipnotyzujące znaczki takie, te zakola. No i stali się moi po prostu. Tak więc no, myślę, że ten odcinek też ma ponad 20 minut, więc idealnie. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. I zapraszam do kolejnego odcinka, w którym na pewno nie będzie rozpoczęcie Demyt, bo to jeszcze nie jest odblokowane. Następnym razem będziemy sobie grali albo w Łowcę Głów, albo w Niespodziewanych Sojuszników, po czym odblokujemy sobie misję 21. I tak. Tak, właśnie tak. No więc ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam bardzo serdecznie do kolejnych odcinków. Z tej strony był SkowronV. No i pozdrawiam, życzę miłego dnia.